Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tablicowe Środy. Tak jak zapowiadałem, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować tablicę rejestracyjną z Dubaju. Tablica, którą tutaj widzicie, jest to wzór używany od lat siedemdziesiątych. Tablica jest bardzo fajnie spalona słońcem, co ja oczywiście bardzo lubię i też chciałbym Wam to, e, że tak powiem, pokazać, podkreślić. Widać, że ta tablica po prostu tam jeździła, że ona, że tak powiem, swoje też przeszła. Ja uważam, że te spalenie od słońca dodaje tej tablicy też trochę uroku. Mi się osobiście bardzo to e, podoba. Tablice z Dubaju są to tablice dosyć pożądane przez kolekcjonerów z wiadomych względów. Ja tutaj e, w swojej kolekcji mam kilka różnych tablic z Dubaju, ale akurat ta jest tak fajnie słońcem spalona, dlatego postanowiłem, że właśnie e, zaprezentuję Wam e, tą mm, tablicę. Z racji, że tutaj jesteśmy przy Arabii, to tak sobie pomyślałem, że może w przyszłym tygodniu e, pokażę Wam tablicę rejestracyjną z e, Szardży. Mm, tablica fajna, ale to już dowiecie się za tydzień dokładnie, jaką tablicę Wam pokażę. Ja tutaj tylko chciałbym Wam przypomnieć, że na naszej stronie internetowej możecie być na bieżąco, jeżeli chodzi o nowe eksponaty w kolekcji naszego muzeum. A jeżeli nas jeszcze nie obserwujecie na Facebooku, na Instagramie, to ja serdecznie Was do tego zapraszam. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się już za tydzień.